Każda wyprawa to nie tylko miejsca, które odkrywamy, ale też wyzwania, które uczą nas czegoś nowego. Tym razem deszcz towarzyszy nam od samego początku, czy to w drodze, czy na miejscu. Ale właśnie w tym tkwi piękno podróży. Niezależnie od pogody, każdy krok przybliża nas do historii i magii takich miejsc jak to.
O, tutaj właśnie się, się modlą. Jest napisane, żeby uszanować ciszę. Także idziemy do góry i będziemy szanowali ciszę.
O, wujek dobrze powiedział. To taka nasza polska Częstochowa. Ludzie tu przychodzą, modlą się, oddają hołd swoim bogom, wierzeniom, a my zwiedzamy. Powtórzę to, że szkoda, że w deszczu. Chodzę cały czas w kaloszach, buty mam przemoknięte, ale szczerze mówiąc, nie jest to na darmo wpisane do UNESCO. Ta kamera tego nie odda, jak wiele innych rzeczy, ale no te budynki to jest coś niesamowitego i tylko deszcz przeszkadza nam tu pobyć chwilę dłużej. Za dnia w słońcu musi to wyglądać no pięknie, bo te kwiaty, które tutaj są w okolicy i tam tak samo, no na pewno robią wrażenie. Podczas deszczu, no też to robi wrażenie, też, ale no gorzej się zwiedza. Latem to pewnie tutaj jest wspaniale. O. Warto tu przyjechać i dowiedzieć się o historii. Co mogę więcej powiedzieć? No ja niestety często spontanicznie jeżdżę i nie mam czasu czytać o tych miejscach, w których się pojawimy z wielu różnych powodów, ale ja to doczytam. Ja to doczytam. Nie popełniajcie mojego błędu. Doczytajcie to przed. Albo przed przyjazdem, albo teraz. Doczytajcie. No i mam problem z internetem tutaj. W Playu.
No, chyba się zgubiłem wujkowi.
O! Wiem! No, nie chciałbym tego porównywać. Ale jeżeli kojarzycie kościół Wang w Karpaczu, to to jest tak jakby cały kompleks kościołów Wang. Nie będę porównywać, czy lepiej, czy gorzej zbudowanych, ale ma to na pewno ogromny klimat. Tutaj pewnie latem siedzi dużo osób, dużo się modli. No i w ogóle wspaniałe są te kobiety w tradycyjnych strojach. Trochę wygląda jak zakonnica.
No zakonnica podejrzewam, która może się tu opiekuje tym wszystkim, ale postała, postała chwilę i wyszła.
Tak, też ja widziałem. A tu tak kadzi, kadzidłem pachnie.
Nie mogłem, nie mogłem nawiązać z nią kontaktu.
Nie?
Nie mogłem, tylko wzrokowy kontakt.
Wzrokowego? A. Eee, kadzidłem pachnie, nie?
Świetnie, właśnie ja uwielbiam ten, ten zapach. Tak, kadzidło.
Tak.
Jakieś tam ten sobie, no lubię ten zapach właśnie.
Świetnie to wygląda. Eee, trzeba doczytać, co tutaj w ogóle jest. Ale ja to tak porównywałem do kompleksu kościołów Wang z Karpacza.
Punk?
Nie? No, Wang jest zbudowany z drewna.
Nie. Znaczy, tak, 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 ale to nie, to nie o to chodzi, mi się daje, że, że one są zbudowane z drewna, bo, bo być może mogły być zbudowane gdzieś tam z czego innego, niemniej jednak tu chodzi o, o, o kult, rozumiesz, świętych ich, rozumiesz, bo tu widzę, tak jak u nas jest Matka Boska Częstochowska w tym, w, w Częstochowie, tak tutaj jest, tych świętych jest no, kilkunastu i one są wyszczególnione właśnie.
No tak, tak, tak. Apostołowie.
Czy apostołowie, no tak, no dobrze, no tutaj są apostołowie, no tak, no tutaj zgodzę się.
No ale tu też jest, zobacz, Jezus.
A widzisz, ale zobacz, ale patrz Marcinie, oczywiście, patrz, a zobacz na tego.
A czemu? A, Judasz.
A widzisz,
Aha.
a widzisz, czyli to, to jest to samo, widzisz.
No właśnie, ciekawe, czym ta historia się różni.
Czyli Marcinku, nie bądź Judaszem.
O, super stwierdzenie.
Tak, tutaj nie wolno siadać. No wiesz, my tutaj tak chodzimy, nie zdajemy sobie sprawy, jaka to jest ich świętość. Tu podejrzewam, że aha, tu jest ołtarz. No tak, ale zobacz, Marcin, zwróć uwagę na to. Patrz. Nie ma żadnego sznurka, tylko sznurek.
No i super.
Widziałeś, Marcinku? Jednak to mi jest, to mi się podoba. To tak jak w Stanach Zjednoczonych. Flaga to jest flaga narodowa już. To są na pewno jakieś chrzcielnice, być może.
Mikrofon.
Tak, no widzisz. Ty jesteś, wiesz, po tej linii, to ty wszystko wiesz.
A my byliśmy ten w dzwon w Tajlandii.
W Tajlandii, no, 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 tak, tak.
No, ale uderzaliśmy.
Tak?
No, fajne było.
Tak, tak, bo tu zwróciłem uwagę, wiesz, że jak ta pielgrzymka tu była, wiesz, to zwróciłem uwagę właśnie, że tutaj przychodzili i tutaj sobie robili na tle tego obrazu zdjęcia, wiesz?
Zdjęcie robili na tle tego obrazu?
Tak, na tego, na tle tego obrazu. I tutaj podejrzewam, nie wiem, czy są może ci wszyscy, y, którzy brali w udziale odbudowy czy budowie tego.
A to jest dwanaście apostołów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
No to świetnie liczysz.
Co?
No to świetnie liczysz. No dobrze. I tutaj właśnie widzisz to te ornamenty tych kwiatków, bo to sztuczne wszystko przecież.
Ale mówię, że tutaj latem wygląda przepięknie, jak te wszystkie kwiaty tu kwitną, nie?
A, znaczy tutaj też piękna sprawa, tam jest coś pięknego, bo tam jest jakiś taras, y, który można usiąść spokojnie w
Musimy w tą stronę mówić, żeby pokazywać.
Marcinku. Ale to my już za dużo może nie gadajmy.
Tak. Wszystkie odcinki polegają na gadaniu. Dlatego, że tym razem po, po prostu pada deszcz, no i tyle. Nie można nawet tego na drugą kamerę nagrać. No co zrobisz?
No.
E, ludzi prócz nas jest jedna osoba. O, przepraszam, niepotrzebnie wskazałem palcem. Jest to warte odwiedzenia.
No niepotrzebnie wskazałeś palcem, nie?
Tak, niepotrzebne, ale pada.
No.
Dobra, lecimy dalej.
Dobra. Front przeszedł na ten, z Polski przeszedł do Rumunii.
Strasznie, strasznie.
Przeszedł za nami.
Tak. A no i co ciekawe, zwierząt tu w ogóle nie tolerują. No, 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 no. No i trzeba się jakoś stosownie ubrać. Na pewno nie tak jak ja, bo ja mam nadal krótkie spodenki. Znaczy, no dobra, krótkie, no mam za kolana, więc uznajmy, że jest okej, ale... Monastiera Barsana. I przykro mi o tym mówić, ale tyle o tym wiem. Ale przeczytam. Obiecuję. Monastyr Bârsana, już tutaj wyczatowałem, wygooglowałem, to piękny i historyczny klasztor położony w Maramures w północnej Rumunii. Jest to jeden z najważniejszych przykładów tradycyjnej architektury drewnianej, charakterystycznej dla tego regionu. Monastyr został zbudowany w osiemnastym wieku, a jego najbardziej znaną cechą jest wysoka, smukła wieża i bogato zdobione wnętrze. To tam, gdzie chyba byliśmy.
Tak, tak, tak.
Całość wpisuje się w tradycję budownictwa drewnianego, które zyskało uznanie jako część światowego dziedzictwa UNESCO.
Klasztor Bârsana położony jest w malowniczej dolinie otoczonej górami i lasami, co dodatkowo podkreśla jego urok. Jest to także miejsce aktywnego życia duchowego, gdzie mieszkają mniszki. Warto je odwiedzić ze względu na piękno architektury, ciszę i spokój, a także duchową atmosferę, jaka tam panuje. To prawda. Można się z tym zgodzić. Przygoda przygodą, deszcz deszczem, ale nawet podczas tej niesamowitej aury i możliwości oglądania przemokniętej Rumunii jest problem z lataniem dronem. Powoli przyzwyczajam się, że nie każdy wyjazd musi mieć zdobycze w postaci filmowych, podniebnych ujęć. Trochę mi szkoda, choć z drugiej strony uczę się przeżywać chwilę bez wychodzenia z samochodu i mówienia co chwilę zatrzymajmy się tutaj, to piękne miejsce do sfilmowania. Słuchaj, mam dla ciebie suchy żart. Jak się nazywają rumuńskie pieniądze?
<laughs> Dobre, leje.
Leje? Już wiemy dlaczego. Dlatego właśnie rumuńskie pieniądze nazywają się leje. Jesteśmy w górach. Na, słuchajcie, tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć metrów. Góry e, maramurskie i na przełęczy Prislop. No niestety wciąż pada. Także nie mogę dłużej nic mówić, bo mam nadal krótkie spodenki. Jestem w tych pięknych okolicznościach przyrody, ale właśnie dowiedziałem się, dlaczego rumuńskie pieniądze to leje. Także chowam parasolkę, no i spadam do, do auta. Kamerę również chowam, bo już robi się nieciekawie.
Te, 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 tamte tereny mogły się jeszcze przyciągnąć. Odwróć się o sto osiemdziesiąt stopni.
No, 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 no. Tam jest fajnie.
E, promować tylko...
Tam też jest fajnie. Wszędzie jest fajnie.
A to jest najlepiej!
No, w samochodzie jest najlepiej. Nic się nie zmieniło od rana, nic się nie zmieniło od nocy, nic się nie zmieniło od wczoraj, od godziny chyba siedemnastej, nie?
Nic się nie zmieniło.
Zmieniło się tylko nasze miejsce pobytu. Deszcz pada jak cholera. No i co, jesteś już zmęczony pogodą?
Nie, nie jestem zmęczony. Bardzo się cieszę. Mamy cały czas leje.
<laughs> Leje mamy cały czas, to prawda. Słuchajcie, przyjechaliśmy na kemping. E, prócz nas jest chyba jeszcze tylko jedno auto. E, zapłacone jest za dwie osoby i auto sto dwadzieścia lei, także chyba nie ma tragedii. E, pierwszy raz w życiu będę rozkładać i będziemy rozkładać ścianki boczne do markizy, ponieważ no, chcemy trochę posiedzieć, a no, problem jest taki, że Cały czas pada. Leje. No właśnie już nie wiem, co powiedzieć, bo mogę powiedzieć jedno. Wiecie, jak się nazywają rumuńskie pieniądze? Wszyscy chórem.
Leje.
Leje! Kurde mole. No nic, trzeba po prostu zrobić sobie makaron. Dobrze jednak, że kupiłem tą e, obudowę i wcześniej z wujkiem ją sprawdziliśmy jeszcze e, we Wrocławiu. No i e, dzięki temu dosyć szybko ją zainstalowaliśmy. Mówię o ścianach bocznych. No i dzisiaj nie ma takiego problemu.
Ciśnienie.
Tak, także to jest ok. Nie jest ok, że Offlander nie miał e, bocznych ścianek dostępnych, bo wiedziałem, że taka pogoda może się wydarzyć. No, trudno, e, ale nie narzekajmy. Za chwileczkę wjedzie pyszna zupka, e, pyszny makaron i e, coś na rozgrzanie. Tymczasem kończymy odcinek. E, lodówka przestała działać. O, już działa. Także salut, arrivederci.
Ba- baterie się ładują na sobie.
Wszystko się ładuje, baterie się ładują, mamy prąd.
Nie słoneczne.
No, baterie słoneczne nie mają jak się ładować właśnie, no, bo po prostu leje.
A tak, a tak było przygotowane.
No, ale właśnie tym rządzą się nasze przygody, nie? Że zawsze jest coś niespotykanego.
Oczywiście.
No, nie chcieliśmy, żeby padało, ale jak pada, powiedz mi, zła przygoda?
Nie. Oczywiście, dawaj, jedziemy dalej.
No, elo, elo.